Just keep my nuts in the mouth.
E, Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z mojej serii Space Engineers. I dzisiaj pomówimy o aktualizacji jeden z e, dwadzieścia pięć, która wprowadziła parę ciekawych zmian. Pierwszą ze zmian są natomiast szyby. Mamy do wyboru teraz od e, groma e, rodzajów szyb i teraz Wam pokażę. Możemy budować e, stare szyby, takie jakie były, czyli pionowe okno i okno ukośne, ale też mamy okna ukośne, ale bez przezroczystości, bez żadnych e, tych pasków. I mamy też o wiele większe okna, co daje nam większą opcję budowania okrętów e, przeszklonych. To jest jedna dobra cecha. Dwa, okienka są kuloodporne, więc e, trudno je będzie zniszczyć. Nie są tak łatwe do zniszczenia jak poprzednie okienka. E, fantastyczny jest natomiast też widok ze środka. Proszę. Tak wygląda ładnie widok ze środka. Z zewnątrz praktycznie prze-, okna są nieprzezroczyste, ledwie co widać. E, a nowe okienka od środka są ładne, takie niebieskie, daje to przejrzysty obraz, e, <laughs> lotu. E, druga ciekawa rzecz jest to natomiast, e, w aktualizacji pokazał się I, e, Artificial Mass. Działa to natomiast, e, zaraz wam powiem, co to jest, odkryłem. E, jest to, inaczej rzecz ujmując, ciężarek, który wcześniej nam zastępował, na przykład, e, chcieliśmy, żeby nam nic nie odlatywało i żeby, e, ten. Wystarczy go umieścić, mimo że, jak widzicie, mały stateczek jest, e, w polu grawitacyjnym, ma włączone amortyzatory, więc nie powinien opadać. E, żeby takie coś rozwiązać i żeby na przykład nam lekko spadł, proszę, umieszczę tylko jeden i automatycznie stateczek leci w dół tam, gdzie idzie grawitacja. Tak jak idzie grawitacja, tak stateczek opada. Czyli jeżeli bym umieścił to tutaj, widzicie? Ja się nie ruszam, statek idzie w dół. Przyciska go. Działa zupełnie jak mały meteoryt, dzięki czemu można na przykład e, odpalać ładnie torpedy. <laughs> Tylko musiałbym nad tym popracować. No i następny natomiast dodatek zaraz Wam pokażę. Otóż teraz są trzy kokpity. Jest jeden kokpit mały dla małych statków, jeden kokpit duży dla dużych statków i trzeci kokpit duży dla dużych statków. To jest, a, e, poprzednie dwa kokpity po prostu były połączone, że włączało się jeden kokpit i było. A teraz natomiast są dwa kokpity dla dużych statków i one wyglądają tak. Ten był wcześniejszy i jak się w nim siedziało, to się siedziało w ten następujący sposób i się na przykład altem nie można było na bliskiej rozglądać. Za to ten jest mniejszy i jeżeli damy przed nim szyby, to będzie można się rozglądać. Jest to bardzo przejrzyste i bardzo piękne według mnie. E, Ta aktualizacja jest e, jedną z bardziej udanych moim zdaniem, bo dzięki temu e, m, pilotując duży statek można po prostu ładnie podziwiać widoczki, jakie ci się za oknem przesuwają. Jest to bardzo realistyczne i bardzo e, piękne. To by było na tyle na temat tej aktualizacji. Dzięki za oglądanie. Na razie.